Były aktualne, dalej są do użytku, ok? Sprawdzimy to dziś. Przede wszystkim zobaczmy, co tam powie pan Google. Dobra, tutaj mamy listę, ale tu jest na przykład GIMP, Paint kropka net, Inkscape, który jest wektorowym programem, CorelDRAW, który na pewno nie jest darmowy, Paint Toolsa i chyba też
Najprostszy.
Dzisiaj jesteśmy u Filipa i pragniemy rozwijać się w grafice i w rysownictwie, stworzyć własną animację. Filip, dlaczego się tym zafascynowałeś?
Nie wiem, jakoś tak wyszło.
Lubisz malować? Ja tak samo, to zobaczymy, jak nam wyjdzie. I mamy pomysł, żeby zrobił każdy z nas jakąkolwiek animację. Poświęcamy na to tak do godziny, dwóch godzin i zobaczymy, co uda nam się stworzyć. Każdy z nas walczy w innym programie. Filip ma fajny program do animacji, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, Filip ma problem z programem, ale oglądamy tutorial i może dojdziemy, jak robić animację. Walczył dzielnie, ale utknęliśmy i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. U mnie znowu jest taki program, że w tym moim programie zrobiłem jako taką animację i chciałem dodać dźwięk, tu nie idzie, a jak wchodzę na przykład do programu, który powinien się zająć dźwiękiem, to nie umiem tego opanować i wychodzi to bardzo dziwnie. No będziemy walczyć albo zrobimy przerwę, na przykład na jakąś grę, czy ćwiczenia fizyczne, żeby doładować mózg tlenem i może sobie pomalujemy. Na pewno się nie poddamy i wrócimy. I jeszcze zobaczymy ten cały tutorial. Bo ile sił, Filip, masz, czy chcesz się jeszcze dotlenić albo coś innego zrobić?
Nie wiem, jeszcze możemy zobaczyć tutorial dziesięć minut, coś minut.
Dobra, dziesięć minut jeszcze przeznaczamy na pracę i walkę. Mamy przerwę na posiłek. Filip zaproponował jajecznicę i sam ją wykonuje.
Na MasterChef polecam jajecznicę. To jest mocno przesmażone.
Mówisz, wyszedł omlet.
Wyszedł.
No i zajebiście. Jerona, ale mi się dzieciństwo przypomina. Filip zabiera mnie do jakiejś dżungli na staw. Na ryby. Ty, Magic Place. Filip, powiedz coś o tym stawie. Sam go wykopałeś?
Nie. Dobrze.
A jakie ryby tu złapałeś?
Nie wiem, tyle, że są leszcze. Ale to jest nie mało. Tylko są tutaj. Eee, też. Nie wiem, tak to nie wiem. Pewnie okonie jeszcze są. Zmiana miejsca. dziesięć minut byliśmy, ale co z tego? Nic nie brało.